Witajcie, moi drodzy, serdecznie w Castlevanii. Kolejny odcinek przed nami, kolejne zmagania, kolejne bieganie po zamku wampirów. Nie wiem, czy to jest zamek Drakuli tak naprawdę, ale byliśmy na balkonie ostatnio i teraz wchodzimy do elektrycznego laboratorium. Okej. Zobaczymy, co nam przygotowali tym razem złe moce i jak sobie z nimi poradzi nasz Gabriel Belmont.
This part of the castle was once where acclaimed scientist Friedrich von Frankenstein conducted his experiments into artificial life. He was quite mad and often would conduct horrific and depraved acts, trying to discover the secrets of life itself. His own demise was equally gruesome. The Vampire Queen took him, but kept him alive thus over many centuries. She fed on him daily, keeping him at the brink of death, yet living and aware. Why she did this is only known to a few. She once loved life and loved living things, and before she became a Lord of Shadow, she vowed she would punish Frankenstein for his vile acts. As a Dark Lord, she was able to keep her word.
Okej, mamy teraz Frankensteina. Super. Co sobie wykombinowali tym razem? I pani królowa wampirów trzymała go przy życiu, tak? Nie wiem, czy to chodziło o Frankensteina jako tego naukowca, czy o po prostu o dzieło jego, czyli tego potwora Frankensteina. No zobaczymy. Jesteśmy w laboratorium elektrycznym, nie przejdziemy pewnie tędy. Mamy tutaj zwój. Co to jest? Punch this button and to switch. A jak ja mam go uderzyć? Ja nie mam pojęcia. You cannot carry on. Punch this button to switch it on and off. Ale jak ja mam to zrobić? A, w ten sposób, dobra.
Pyk. No git. Ten sobie walniemy? Czekajcie, może nie. Zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. Tu nic nie ma. No to chodźmy. No walnijmy ten. Okej, mamy tędy przejście. I co? I to wszystko? I pyk. No i dobrze. No i jest przejście. Jest zapis. Jakaś dziwna biblioteka. No, tutaj coś mi już to mówi. Oj, oj, oj. Tam widzę, mamy manę. Czyli możemy sobie uzupełnić naszą manę. No i tutaj trzeba będzie znowu powyłączać te dziwne przyciski. Nie wiem, czy wszystkie po kolei. Najprawdopodobniej nie tak łatwo, no ale zobaczymy. Tędy naciśniemy. Tutaj się otworzy. Okej, tu się otworzyło przejście. Skoro tu się otworzyło, to teraz mamy tak. O, modlitwę. Niebieski kryształek. Fajnie, jeszcze jeden się przyda. Tu mamy... A tutaj nie mamy przejścia. Halo, halo. No proszę, proszę, teraz trzeba będzie. Jak tędy walnę, to znowu nie przejdę. No dobra. Nie to, o Jezu. Dobra, i co teraz? I teraz tędy. Co to jest? Battery is need here. Ok. Needed here. Potrzebuję baterię. No ale jak ja mam teraz tędy przejść? Zobaczcie, tutaj już przejścia nie ma. No jak ja tutaj walnę, to się znowu otworzy. No i mamy problem. A jak ja mam tędy przejść? A co z tym mogę zrobić? Nic nie mogę.
I dziwna rzecz, dziwna rzecz, moi drodzy. Bo mamy zagadkę, której nie wiem, jak ją rozwiązać. Czy ja mogę biec? Nie, nie mogę. Teraz muszę zatrzymać. No właśnie, nie mogę w ogóle przekroczyć tamtego miejsca. Tędy nie przejdę. A mogę gdzieś skoczyć? Przeskoczyć? No nie mogę. Coś z tym trzeba zrobić. Przesunąć to człowieku. O właśnie. Dobra, jeszcze. Jeszcze raz teraz walniemy sobie energią. Bach. Dobrze. Lecimy tutaj. I baterię trzeba podłączyć po prostu do niego. It's not enough charge your B holding. Co? No dobra. I walimy. Proszę cię bardzo, jest bateria. I mamy otwarte przejście jedno. Dobrze. Ok, tutaj nic nie ma ciekawego. No i trzeba walnąć. Zobaczmy, co jest w skrzynkach. Nic nie można tego rozwalić. Dobra, no to lecimy dalej. Pach. Dobra, i co teraz się otworzy nam? Chyba musimy jeszcze raz walnąć. Bo tam się przejście otworzyło. Ok. Co tutaj dostaniemy? Nożyki, pięknie. No i możemy energię sobie wziąć, której praktycznie mamy pełnię. Ale jak my to tutaj przejdziemy teraz? O właśnie, to jest pytanie. Czy ja mogę coś tutaj poprzesuwać? Coś tutaj mogę poprzesuwać. Ale co? Momento, momento, jak to zrobić? Nie, nie mogę poprzesuwać nic. No to walnijmy sobie jeszcze raz.
Idźmy tutaj. No to przejście tutaj nie może nam się pojawić, no ale no walnijmy jeszcze raz. I co się stanie? Ale tamto jest i tak zablokowane, zobaczcie. Przewyjście. Wyjście jest zablokowane. Tam jest przejście zablokowane. Dziwne rzeczy. Pyk. Jeszcze raz. To poszło tu. Ale dlaczego? Momencik. To z jakiegoś powodu muszę użyć magii. Bo nie po to byłoby, żebym ładował sobie magię. O, ała! Widzicie, tutaj mam magię do użycia, tak? I noże. A. O właśnie. No. Pyk. Nie po to są noże, prawda? I magia. <laughs> No proszę, nie jest też to takie skomplikowane, jakby się wydawać mogło. Kolejna zagadka. Tym razem się nie bijemy z nikim na razie. Tylko rozwiązujemy takie dziwne zagadki elektrycznościowe. Zagadki elektrycznościowe, ja ci kręcę, co ja mówię. Tu będzie dopiero zagadka. Jak sobie z tym poradzić? Toż to labirynt. No okej. Przejście. No na pewno trzeba pokręcić. I co? I daje nam to jakieś przejście, tak? No dobra. Poczekaj. Walnijmy sobie tutaj najpierw. I mamy co? Ok, w ten sposób. No dobra. Sobie strzeliliśmy. Teraz sobie pokręcimy. Jeszcze raz. Hopa, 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 zrobiliśmy. Chodźmy sobie strzelić. Zaraz, zaraz, tutaj nic nie ma. A co to jest? No nie, to tutaj...
Dobra, przejście. Przejście jest. I walimy mocą. A, pyk. Dobrze jest. Dobrze jest. Mamy tutaj jakieś przejście. Nie ma nic leżącego, zwłok żadnych nie ma. Tam jest jakiś kryształek, jak widzicie. I co on zrobi? To zrobi to, że możemy go sobie podnieść. Ekstra. O, o. Będziemy się walczyć? Uuu. Z Frankensteinem? Już się boję. O nie, z jakimś pająkiem dziwacznym. Mechanicznym. A co to za ryj tam? Oj, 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 oj. No mamy trochę tego życia do rozwalenia u niego. Chyba się wkurzył, chyba się wkurzył. Co on robi? Ładuje sobie życie, skubaniec. On sobie życie przeładował. To trzeba walnąć, tak? No to już, lecimy. Ała, gnojku. No chodź. A jeszcze mnie sięgnął, skubaniec. O właśnie. O właśnie. No i teraz chodź.
Ajajaj, nie zdążyłem przeskoczyć. Niedobrze, niedobrze, bo on mi tutaj trochę bije mocno. Trochę życia, trochę życia, trochę życia, no. Poczekaj, szybko, szybko, szybko. I po. Trochę dostał, super. Jeszcze parę ataków. No, chyba będzie po nim za chwilę. Kurde, no. Jest. I mechaniczny potwór. A co to za szczur? Tylko mi tutaj się nie mutuj, jakby co. O kurde, moje życie jest na wykończeniu. I teraz nie wiem, gdzie iść. To już jest spalone. To dochodzi nie wiadomo do czego. Kurczę, no nie wiem, no mogę tutaj, to już byłem. Fajnie by było. Tam bym chciał życie, ten przejście wziąć. Momencik, momencik. Czy ja mogę się cofnąć do poprzedniej lokacji? Au! A jakbym tak tutaj ustał? O, mogę. Haha. Dobra, no to wracamy. Dobra, teraz tak. Jeszcze trzeba... Ja nie wiem, czy ja muszę obkręcać, czy po prostu strzelić magią tutaj na przykład. No zobaczymy. Dobra. Nie, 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 nie.
A co będzie, jak tutaj zrobimy to? A ja gdzieś ja mogę... Tu jeszcze muszę uderzyć. Dobra, to jeszcze raz. Tam nie ma przejścia. Trochę zagadeczka, ale... Jak ja mam sobie z tym poradzić? Wiecie co, najpierw... Ajaja. Najpierw to ja jeszcze stuknę w to coś. Czy to coś zmieni jeszcze? Nie, chyba, może? Nie. A jak jeszcze raz to stuknę? Czy to coś zmieni? Oj, zmieniło. I to bardzo. Dobra, tutaj trzeba to na 100% wyłączyć. Teraz tak. Jak ja bym stuknął w to miejsce, to co mi to zrobi? To to się włączy. A teraz pokręćmy. Czy jest możliwość przejścia gdzieś? No tutaj nic się nie otwiera. Nie wiem. Dobra, i coś teraz zrobi się tutaj? Kurczę, no nie mam pojęcia, czy ja dobrze... Nie wiem w ogóle, jak tą zagadkę rozwiązać. No dobra, no i co? Jeszcze raz sobie stuknijmy w to. I to co sprawi, że tu się przejście zrobi. Ale jest przejście do tamtego miejsca. Tylko trzeba poczekać na platformę. Subcio, już jest. Dzień dobry. Okej.
I mamy zielony kryształek. Ach, jeszcze jeden brakuje, żeby powiększyć sobie życie. No i teraz tylko pytanie, czy ja mogę tam przejść dalej? Zobaczmy, jak to wygląda. Tu jest przejście. Czy jest przejście dalej? Chyba tak, nie. Chyba tak, zobaczmy. Mi się wydaje, że będę mógł tędy przejechać. O, życie w ogóle mi się poprawiło, jak wziąłem ten kryształek na maksa, nie? Proszę, jak fajnie. No save by się teraz przydał. Aj, to nie jest tutaj otwarte. Już wiem, który przycisk tam był do otwarcia tego. Dobra. To trzeba poczekać na windę znowu, znaczy na platformę. Wtedy tędy przejdę. Dobra. Czyli chyba wiem. Chyba to był ten przycisk. Zobaczmy. Tak, to był ten przycisk. Dobra. No to dajesz, dajesz, mój drogi, dajesz. I tu. I co to zrobi? Otworzy nam to przejście. O, o. Ale tu nam zniknęło. Jak ja mam tam przejść? O, Holender. To teraz ja tutaj nie przejdę w ogóle. Ja jestem zamknięty. Pum. O, Holender. Tędy teraz przejdę. No już, ach. Ja cię nie mogę. Dobra, jeszcze. <laughs> To już teraz mam zagwozdkę. Bo tędy przejście mam, żeby wyjść, ale tam jest zamknięte. Jak to walnę, to tam się otworzy, ale tu się zamknie. Kurde no. Nie mam pojęcia, jak to zrobić.
No widzicie, to jest przejście tutaj otwarte, że mogę wyjść. Ale jak tam to strzelę, to mi się to przejście otworzy, że mogę przejść dalej. Ale niestety tu się wszystko zamknie. Muszę pokręcić. Zobaczmy w ten sposób. No teraz bym tutaj... Nie, no też jest zamknięte wszędzie. Kurczę. A może teraz? Może? Chyba że będzie przejście zamknięte tędy. I co teraz? Jest! Brawo. Puzzle unsolved. Ups. Czyżby była za chwilę walka jakaś? No nie może ten stanie jeszcze. Ja cię nie mogę, to za skubaniec. Mechaniczny pająk. Okej, okej. Wstał, ale jest dobrze. Co mamy? Jakieś skille do odblokowania. Relic Powers. I co tutaj mamy? 4000. Flame Claws. Ultimate Light. Wow, 25 tysięcy. Czyżby byśmy sobie zatrzymali to? Jak L, B i L. I co się dzieje? A, no to ładnie. No to tutaj to. Tutaj X, później hold i... Ojej, no tutaj takie trochę... Ale nie mamy tyle kasiora. Dobra, na razie starczy. Słuchajcie, moi drodzy, mam nadzieję, że Castlevania wam się podoba. Kontynuujemy cały czas tą grę. Fajnie by było ją dokończyć, później następną część, później mamy w ogóle następną <laughs> Fate of Mirror. Znaczy, mam 3 Castlevania na PC-ta, plus kilka, chyba 3 też mam na DS-a i też bym mógł to ograć. Co no ale nie no, jest trochę tego. Mamy też Bloodstain.
Curse of the Moon, podobna do Castlevanii, też taka właśnie 2D Metroidvania. Mamy drugą część Curse of the Moon. Mamy Ritual of the Night do przejścia. To są takie troszeczkę, to jest w takim starszym stylu gry. Które są równie ciekawe. No nie, no jest sporo takich Castlevaniowych gier, które chciałbym ograć. Więc no może z biegiem czasu powolutku może przejdziemy. Ale wydajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej Castlevanii, czy chcecie inne też tytuły podobne do Castlevanii. Jeżeli macie jakieś tytuły na myśli, piszcie w komentarzach, ja chętnie je obczaję. A jeżeli Wam się podoba ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, zachęcam Was do tego. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Trzymajcie się. Pa, pa.